Sprawdzamy działanie startera malutkiego takiego Jump and Go. Spróbujemy odpalić 1.9 diesla. Jak widać, klemy pościągane. Podepniemy. Czyli mamy podpięty, o, źle. Tutaj pod klemę. I tylko mamy teraz na tym. No próbuj. Karta jest włożona? I jak naciskasz, to co? O, i jest. Jak widać, nam odpalił tylko na tym małym urządzeniu. Dobra, zgaś. Odepniemy. I spróbujemy drugie auto. Mamy tu Seata ze zwykłym jeszcze silnikiem 1.9. Tu potrzeba trochę na pewno więcej prądu do odpalenia. Tak, mamy podpinane wszystko. Jak widać, o, nic tu nie ma w akumulatorze podpięte. Próbuj. Dobra.